Poniedziałek, ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czas na sprawdzenie, co u mnie słychać, czyli czas na aktualizację. Ehm, tydzień temu byłem na powrocie do Montrealu. Udało mi się dojechać we wtorek do Montrealu. Mimo wszystkich przeciwwskazań. Dojechałem i jeszcze miałem jakieś dziesięć minut po zrzuceniu naczepy i po dojechaniu na bazę. No i podałem gotowość wyjazdu na piątek i dostałem ładunek w piątek. Yy, teraz znajduję się, tak przewidywałem, w Saskatchewan, przed miejscowością Morse. Yy, ale powinienem być już dużo, dużo, dużo dalej. W ogóle ten ładunek idzie jak krew z nosa. Miałem awizację, żeby się załadować w piątek o godzinie pierwszej. Stawiłem się o godzinie dwunastej na, na załadunek. Cofnęli mnie pod rampę o piątej, a zaczęli ładować o dziewiątej. I wyjechałem stamtąd o dziesiątej trzydzieści wieczorem. Także cały dzień, pierwszy dzień straciłem na załadunku. I ja już byłem bliski tego, żeby zrzucić tą naczepę na bazie i wyjechać sobie w sobotę, ale mówię, nie bez sensu, żebym szedł na osiem godzin do domu spać, nie? Więc wyjechałem za Montreal godzinkę, no i tak jadę i niby mam dużo czasu, bo pierwsza zrzutka jest dopiero w British Columbia w, w środę, ale myślałem wykręcić pauzę resetującą czas pracy przed rozładunkami. No to niestety się nie uda, dlatego że na załadunku poszło źle. Także mam teraz dużo czasu, żeby dojechać do dostaw. Skończę w czwartek rano na wyspie oczywiście. No i to jest to, co u mnie słychać. Dzisiaj prawdopodobnie będę spał w Calgary, jutro pod klientem w Kelownie. No i tak to u mnie wygląda. E, mówię wam, że czasami transport jest nieciekawy. E, także to jest to, co u mnie słychać. E, a teraz odpowiem na trzy pytania, które zadaliście pod aktualizacjami wcześniejszymi. To jest Morse. Ja kiedyś tu kręciłem pauzę właśnie szóstkę, szóstkę przed dostawą w Calgary. Pytanie numer jeden. Słyszałem, że w Stanach w niektórych ciężarówkach nie trzeba mieć elektronicznej książki z czasem pracy i że można jeździć na papierowej, papierowym logbooku, na papierowej książce. Czy to prawda? Tak, oczywiście jest to prawda. Znaczy nie powiem dokładnie, od których roczników trzeba mieć książkę elektroniczną, ale to chodzi o to, że no te starsze modele nie miały elektroniki, nie było jak podpiąć się pod E C U, nie? Także do tej pory są stare traki i no przeważnie to są owner, operatorzy, czyli właściciele tych ciężarówek. Remontują je, wymieniają silniki. No i ma to sens, no bo mogą w innym stylu jeździć na papierze, nie? Czego my już nie możemy na elektronicznej książce. Pytanie numer dwa. Na ostatnim filmie pokazywałeś alternatywne źródło zasilania w, e, podczas pauzy. No tak, ja, ja głównie będę to używał na pauzie i, i też jeszcze trochę w innym stylu. E, czy na truckstopach jest możliwość podłączenia się do zewnętrznego źródła prądu? Tak, na kampingach i ten.
No nie, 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 nie ma takich gniazdek na truckstopach. Kiedyś była taka inicjatywa, to, to się nazywało i to było popularne, znaczy instalowali to na truckstopach T A i Petro, na Petro. E, takie całe, całe rusztowanie, że tam nie, nie tylko był prąd, tylko też klimatyzacja, e, internet jeszcze wtedy nie było Wi-Fi, tylko <laughs> był po prostu przez LAN. I była taka inicjatywa, to się nazywało Clean Idle czy coś takiego, czy Clean Air. E, ale to się nie przyjęło, bo, no bo tam były koszty jakieś i to się nie przyjęło i po prostu wygryzło z rynku tego typu inicjatywę A P U, czyli takie agregaty prądotwórcze, jakie miałem w czerwonym i one dawały i klimę, i prąd. No i po prostu coraz więcej ciężarówek ma Webasta. No i, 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 i tak to wygląda. No, nie ma, nie ma, nie ma na truckstopach. Może gdzieś tam na niektórych by się znalazło, nie? Ale czasami widać takie budki, ale to nie jest ogólnodostępne. I pytanie numer trzy. Jak często i czym czyścisz wnętrze twojej ciężarówki? No, czy czyszczę tak w domu, na bieżąco. Po każdym posiłku, po każdym rano jak wstaję, zawsze odkurzam, jak jest troszeczkę już się brudu na, na, nazbiera, ścieram kurze, no a takie generalne porządki robię raz na dwa tygodnie na pauzie, nie? I raz na dwa miesiące biorę, piorę moją wykładzinę i, i, i zmieniam pościel raz na miesiąc, no tak w domu. Na bieżąco, żeby się nie syfiło. Taki to był tych trzech pytań. Taki to był typ aktualizacji. No i co? I nic, jadę dalej. Na preriach, gdzie wieje wiatr. Jest zimno. Ale jest fajnie, bo mam dużo czasu. Pa!